Czego zaczynamy? Musimy napunktować nakrętkę mosiężną. Dobrze wiertło złapało. Tego no, nie dam rady nakręcić. Potrzebuję drugiej ręki. Także widzimy się za chwilę. No i tak, tyle wystarczy. Wiertło już powinno złapać. To musimy jeszcze dobrać do dyszy wiertło. Bierzemy się do pracy.
Była. No i tak, mój sublimator do kwasu szczawiowego zrobiony. Identycznie jak pasieka kogutek miał zrobiony, czyli wszystko nowe, ciężko chodzi. O. Zawór kulowy, jak widać. Trójnik, dysza, wszystko mosiężne. Oprócz oczywiście tego pręta, którego musiałem grzać. On jest metalowy. Tu jeszcze, słuchajcie, dałem podkładkę miedzianą. Nie wiem, czy to będzie widać. O, widać. Nie miałem mosiężnej. Myślę, że nic się nie stanie, jeżeli będzie miedziana. A mosiężną dokupię po prostu. Mówię, wszystko na kontrach porobione. Nie śmiejcie się tylko, bo korzystałem z tego, co miałem. A tak jak mówił Pasieka Kogutek, to ma być sublimator dla biednych i leniwych. To wykorzystałem też to, co mam w sumie. Tutaj, słuchajcie, nie miałem obejmy mniejszej, dałem większą, dociąłem blaszkę, jest skręcona śrubami, gumę dałem, żeby ten no, kartusz, żeby to trzymało.
Żeby ten kartusz trzymało. No i co? No i odległość, słuchajcie, jest taka. Ja tą odległość tutaj mogę delikatnie korygować. To wszystko jest tutaj na gumach. Jak odkręcę, poluzuję te śrubki, nawet zresztą ja teraz mogę ten palnik troszeczkę przesunąć. Widzicie, już jest odległość inna. <clears throat> Nie jest on u mnie na sztywno zrobiony, tak abym mógł te kartusze wymieniać bez problemu. No i jak sami widzicie, podstawa jest taka L-ka, którą się montuje na dachach do krokwi. No ale tak jak mówię, no wykorzystałem to, co miałem. Tutaj, żeby te kartusze też się fajnie, łatwo wymieniało, to wystarczy tylko te dwie śrubki odkręcić, poluzować te gumy, bo ona tutaj, jak widać, trzyma. Palcem tu ją ciężko mam odgiąć. Także wydaje mi się, że będzie ok, że będzie spełniało swoją rolę. I tak samo, słuchajcie, dzięki temu, że to jest na tych gumach, ja mogę sobie tutaj wysokość regulować. Moim zdaniem wysokość no taka będzie odpowiednia, bo kwas zleci wiadomo na dół. Zawsze mogę troszkę podnieść albo obniżyć. I odległość jest tak samo, myślę, około 3 cm, jak dobrze widzę. Całość, słuchajcie, jest wszystko skontrolowane na śrubach. Stawiam, nie przewraca się. Także wydaje mi się, że jako narzędzie pracy będzie się dobrze spisywało. Tu jedynie już nie mogłem przekręcić bardziej tego no, zaworu od zaworu kulowego, tego motylka od zaworu kulowego, o, tego słowa mi brakło. Dobrze, jakby on był od tej strony i tak się nie będzie nagrzewał, no ale nie wiem, ile ten kwas, 2 gramy kwasu szczawiowego odparowuje, ale myślę, że to jest kwestia, nie wiem, minuty, dwóch. Coś takiego. No, najwyżej będzie trzeba grubsze rękawiczki ubrać i jakoś trzeba sobie radzić. Tutaj jest wszystko na luźno poskręcane. Mam nadzieję, że będzie szczelne. Nakrętka z jednej strony, nakrętka z drugiej strony. Tu od spodu jest nakrętka tylko z tej strony i dałem podkładkę, bo do środka mi się ta nakrętka nie zmieści. A tak jak mówię, korzystałem z tego, co miałem. To jest pręt dziesiątka. Tam nakrętka dziesiątka by nie weszła. Nie miałem też tej obejmy, nie miałem takiego kartusza, jak tam ten pasieka z kogutka ma. Tylko miałem no taki typowy, co też jest do tych kuchenek. No i tak, myślę, że będzie działało. Zobaczymy zresztą. Tanim kosztem, to zamówiłem na internecie, parę złotych to wszystko kosztowało. No a resztę rzeczy miałem w domu. Czyli tak naprawdę pomijając to wszystko, co tutaj pokazuję ręką, to to kosztowało chyba, nie wiem, 5 zł, 7 zł, to też koło, nie wiem, tam 10 zł, tylko 10 zł. To ja, nie wiem, wydałem, no nie wiem, coś tam jeszcze dobrałem, no to, a dajmy na to te 50 zł wydałem na Allegro, no i mam sublimator zrobiony. Jak słuchajcie, coś zresztą Widzieliście ten film już, znaczy ten sublimator na filmie u Kogutka, pasieka pod kogutkiem, czy kurde, nie pamiętam jak zwykle nazwy. Musicie mi za to wybaczyć. No. Ostatnio mam dużo na głowie. <clears throat> Jak nie praca w polu, to przy pszczołach. Jak znajdę chwilę czasu, taki film na YouTubie się obejrzy. Także, no jak Wam się podoba, tradycyjnie zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół. Nowe osoby zachęcam do subskrybowania mojego kanału. No i zapraszam do oglądania. Ja się postaram coś częściej kręcić, jeżeli będzie tylko zainteresowanie. Zobaczymy, jak będzie cieplejszy dzień, będę miał więcej czasu, no to na pewno będziemy, spróbuję, może nie wszystkie rodziny, ale na pewno parę rodzin spróbuję no, sublimować. Sublimować tym kwasem szczawiowym i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. No nie powinno się, słuchajcie, jak nie znamy jakiejś metody, też wiadomo, wszystkich rodzin na raz. Może część po prostu poleję kwasem szczawiowym, tak jak do tej pory polewałem, a część po prostu wleci sublimacja. I miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Tak się też zastanawiałem jeszcze. Tutaj odległość, słuchajcie, no chyba będę to grzał po prostu małym ogniem, bo odległości tu dużej nie ma od tej butli. Myślałem tutaj wstawić, załóżmy, jakąś blaszkę, żeby to osłaniało, ale wydaje mi się, że chyba się nic nie powinno stać. No jest tu ile? A z 10 centów tu będzie odległości. Jak małym ogniem będę grzał, no to będzie ok, a ileż ta sublimacja trwa? Minutę, dwie? Zresztą możecie dać znać w komentarzach, jak się podobał film. To zapraszam do oglądania. Ja idę go właśnie wrzucić. I na dzisiaj to będzie chyba tyle. Aha, no i słuchajcie, jeszcze widzicie, o jednej ważnej rzeczy bym powiedział. Moim zdaniem warto coś takiego zrobić. Tak jak wcześniej wspominałem, to kosztuje parę złotych dosłownie. Część rzeczy można z domu wykorzystać. Tak, ja to zrobiłem. Także moim zdaniem warto. Jeszcze raz zachęcam Was do oglądania. Żegnam się z Wami. Trzymajcie się, cześć, hej. A, no i jeszcze jedno, dlaczego ja tą łapkę dałem. Jak sami widzicie, ten kartusz ja mogę regulować góra, dół, tak żeby tutaj odpowiednio grzało, a w związku z tym, że ja tego urządzonka jeszcze no, nigdy w rękach nie miałem, nie testowałem, to być może wysokość będę sobie regulował, albo dam wyżej, albo niżej, zobaczę, jak ten kwas się będzie spalał. To jeszcze tak w kwestii wyjaśnienia, dlaczego tutaj taka łapa jest. To jest raz, że mogę wysokość sobie regulować, a dwa to, że jest po prostu stabilne, nie przewraca się, jak widać. Dobra, to jeszcze takie sprostowanie.